W dzisiejszym poradniku opowiem Państwu o kolejnej ważnej funkcjonalności aplikacji Drzewo genealogiczne, a mianowicie o ewidencji i zarządzaniu danymi związanymi z miejscami. Celowo używam tutaj słowa miejsca, nie miasto, nie miejscowość, a miejsca. A dlaczego? Wyjaśnię to w dalszej części tego poradnika. Gdzie taką informację znajdziemy? Taką informację znajdziemy w zakładce miejsca. Obok zakładek osoby, związki, multimedia, drzewa mamy coś takiego jak miejsca. Ta liczba dziewięćdziesiąt dwa oznacza, że mamy dziewięćdziesiąt dwa różne miejsca wprowadzane w programie Drzewo genealogiczne wraz z odwołaniami do nich, do nich, czyli, yy, czyli do osób, gdzie dane miejsce zostało wypełnione. Przykładowo dla osób, proszę zobaczyć, dla przykładu weźmiemy sobie tutaj pana Olsztyńskiego Andrzeja, klikamy edytuj. Miejsce występuje przy miejscu urodzenia, ale również przy miejscu zgonu, może być miejsce pogrzebu, może być miejsce pochówku, te miejsca przecież mogą być różne, może być miejsce zamieszkania, ale dla związku również mamy miejsca, między innymi mamy tutaj miejsce zawarcia yy, ceremoniału, czyli związku, akurat roz-, dla danego związku, czyli ceremoniału religijnego. W tym, w tym przykładzie jest to miejsce zawarcia związku małżeńskiego. Możemy to miejsce wypełnić i wprowadzając informacje, możemy nawet tutaj teraz wybrać sobie coś z listy, że jest to Bydgoszcz. Zapisujemy taką informację i zamykamy. Czyli teraz miejsca mamy w różnych tutaj naszych elementach programu Drzewo genealogiczne. W szczególności one są przy, występują przy osobach oraz przy związkach. I na podstawie tych wszystkich składowych, tych elementów, atrybutów, które tutaj wypełniamy, te budowana jest lista miejsc, która właśnie ma swoje odzwierciedlenie w zakładce miejsca. Ważną takim, ważnym takim elementem y, opisującym dane miejsce jest liczba odwołań. I to sugeruje tu Państwa ta kolumna liczba odwołań. Proszę zauważyć, dla miejscowości Bydgoszcz przykładowo mamy pięć odwołań. O, tu mamy to przed chwilą, co uzupełniłem, czyli miejsce ceremonii dla tego związku, czyli małżeństwo zostało zawarte w Bydgoszczy, w tym miejscu o nazwie Bydgoszcz. Mamy również jedno urodzenie pani Osowskiej Anny w Bydgoszczy oraz trzy zgony tych osób w miejscowości Bydgoszcz. Oczywiście, jeżeli odwołań do tego miejsca dla osób i związków będzie więcej, to tych odwołań będziemy mieli tutaj oczywiście inną liczbę, jak również ta lista się nam poszerzy o dodatkowe wpisy dokonane w zależności od tego, czego dotyczy dane miejsce oraz kogo dotyczy. Proszę też zauważyć jedną rzecz. Gdybyśmy chcieli teraz edytować takie miejsce, bo chciałbym teraz, tu mówię o miejscu rozumianym jako miejscowość Bydgoszcz, tak? Więc w tym momencie mogę sobie edytować tą informację, klikając, czyli chciałbym opisać sobie, krótko mówiąc, Bydgoszcz jako miejsce. Robię edytuj, czyli zaznaczam daną miejscowość, w tym układzie moje miejsce Bydgoszcz, edytuj. Nazwa miejsca, jest to Bydgoszcz. Mogę przypiąć je do danej kategorii, czyli przypiąć do kategorii, tu już mam gotową miejscowość, ale jeżeli ktoś ma jakąś tutaj własną kategorię i chciałby zaewidencjonować, że to miejsce to jest inną, innego rodzaju kategorii, wówczas możecie wpisać po prostu tutaj normalnie z klawiatury własna kategoria. Czyli miejsce o nazwie Bydgoszcz należy do własnej kategorii. I teraz chciałbym tutaj, żebyśmy się zatrzymali na chwilę, bo chciałbym Państwu tutaj powiedzieć o pewnej rzeczy. W programie Drzewo genealogiczne pojęcie miejsca należy rozumieć bardziej ogólnie, bardziej tak bym powiedział nawet trochę wirtualnie, to znaczy nie jest to nie jest to związane, może być, ale nie jest to konkretnie związane z miejscem, z miejscowością, ale może być to przykładowo kontynent. Bo możemy sobie wyobrazić sytuację taką, że dana, mamy informację tylko o tym, że dana osoba urodziła się w Ameryce Południowej. Nie mamy więcej dodatkowych, szczegółowych informacji, więc wówczas takim miejscem może być Ameryka Południowa. Czyli to jest obszar, który wykracza poza jakby obszar miejsc, miasta, miejscowości. Jest to miejsce o nazwie Ameryka Południowa. I tą nazwę miejsca również możecie Państwo tutaj zamiast Bydgoszcz wpisać Ameryka Południowa, a jako kategorię dodać kontynent. Ja mogę nawet zresztą teraz Państwu tak pokazać, tutaj dla tego przykładu sobie tutaj zapiszę tą informację i właśnie dodam miejsce za pomocą przycisku dodaj, które nie jest yy, skojarzone z żadnym odwołaniem, czyli robię sobie takie własne miejsce o nazwie Ameryka Południowa. Kategoria, no ciężko mi tu cokolwiek powiedzieć, mógłbym, mógłbym dać inne, ale napiszę kontynent. Następnie, no wiadomo, nie wypełnię miejscowości, nie wypełnię ulicy, ponieważ operuję teraz na pojęciu szerszym. Chcę powiedzieć, że dana osoba urodziła się w Ameryce Południowej, nic więcej. W tym momencie mogę oczywiście sobie dodać również zdjęcie kontynentu, ale tego nie będę robił. Zapisujemy. Pojawiło mi się nowe, nowe pojęcie w, na liście miejsc o nazwie Ameryka Południowa. Nie mam odwołania, no bo żadna z osób nie urodziła się w Ameryce Południowej. Ale teraz, gdybym jednak chciał, że dana osoba, czyli ten pan Olsztyński, załóżmy, klikam edytuj, urodził się nie w tym miejscu Budyń, tylko Ameryka Południowa. Proszę zobaczyć. Od razu już mam dostępną z tego poziomu, dodałem sobie nowe miejsce. Już mam dziewięćdziesiąt trzy, wcześniej było dziewięćdziesiąt dwa, tutaj liczba. Mam dostępne, że dana osoba urodziła się w Ameryce Południowej. Nie wiem gdzie. Czyli uogólniłem to miejsce, tak? Zapisujemy. Zamykamy, wchodzę w nasze miejsca i proszę zobaczyć, mamy dla Ameryki Południowej, mamy jedno odwołanie, miejsce urodzenia Andrzej Olsztyński. W tym momencie stworzyłem miejsce nie będące miastem czy miejscowością, wsią, tylko obszarem, kontynentem, tak? Czyli miejsce wcale nie musi być miastem, miejscowością. Może być obszarem. Może być na przykład w tym układzie yy, kontynentem. Ale teraz pójdę w drugą stronę. To miejsce, mam na przykład miejsce zgonu tego pana Olsztyńskiego, załóżmy hipotetycznie yy, dla, dla naszego już tutaj przykładu, że on się, yy, on zmarł nie w, tak jak mamy tu w miejscowości, zaraz zobaczę, czy w ogóle mam wypełnioną. Nie mam, o, bardzo dobrze. Czyli uznam, że zmarł w szpitalu. Proszę zobaczyć, wpisuję jako miejsce szpital Szaserów Warszawa. Takie miejsce. Czyli w tym momencie urodził się w Ameryce Południowej, a zmarł w Warszawie, konkretnie w danym obiekcie w tym Warszawie, czyli uszczegółowiłem, zrobiłem bardziej szczegółowo niż to jest miasto czy miejscowość, czyli wskazałem konkretnie budynek. Jest to Szpital Szaserów Warszawa. Robimy zapisz. W tym momencie do odwołań doszła nam kolejna, kolejne miejsce tutaj i przy szpitalu, mogę tu też sobie wyszukać. Szpital, proszę, mamy Szpital Szaserów Warszawa, miejsce zgonu pana Olsztyńskiego, Andrzeja. I teraz mogę to miejsce opisać. Wystarczy, że dwa razy kliknę na tym opisie, bądź też kliknę, zaznaczę je na opisie, czyli mogę tu wyczyścić. Oczywiście tu mam na tej liście ten szpital i robię edytuj. Proszę, nazwę miejsca Szpital Szaserów Warszawa. Kategoria. Mam dostępną jedną z takich predefiniowanych kategorii, jest to o, szpital, ulica Szaserów. Numeru nie znam, no ale to nie ma znaczenia tutaj akurat. Poczta Warszawa. Czyli uszczegółowiam konkretne miejsce, opisując je konkretnymi atrybutami. Województwo mazowieckie, państwo Polska, parafii nie mam. I teraz mogę opisać oczywiście. I co więcej, mogę dodać zdjęcia tego miejsca, czyli w tym przykładzie szpitala. Ja sobie tu wcześniej przygotowałem. Wejdę w multimedia, dodaj. Proszę, mam taki szpital na Szaserów. Zdjęcie oczywiście z internetu.
Mogę je dodać do kategorii wybranej, ale mogę stworzyć własną jako miejsca. I robimy zapisz. W tym momencie mamy dodane zdjęcie do opisujące dane miejsce. Możemy sobie wyobrazić, że jeżeli ktoś zaewidencjonuje jako miejsce, nie wiem, pole bitwy pod Grunwaldem przykładowo, to może zrobić tutaj zdjęcie tego, tego obszaru, tego pola, na którym ta bitwa się odbywała. Zamykamy. Możemy również, proszę zauważyć, jeżeli dane miejsce jest miejscem ważnym, yy, znanym, możemy stworzyć monografię tego miejsca, czyli opisać to miejsce. Czyli no w tym przykładzie byśmy opisywali oczywiście szpital na szaserów jako monografię, no to, to, to raczej by się tutaj nie, to tak dobrze nam nie, nie układało, nie komponowało z, z monografią, ale jeżeli właśnie jest to przykładowo, tak jak wspomniałem, yy, wspomniałem wcześniej, yy, miejsce jako yy, powiedzmy pole bitwy pod Grunwaldem, to wówczas możemy taką charakterystykę takiego miejsca również tu w monografii opisać. Dobrze, i teraz tutaj dodatkowo, tutaj jest taka mm, ważna rzecz, ona jest opisana w osobnym poradniku tutaj takim filmowym również, jest to tak zwane Location I Q. Chodzi o to, że możecie Państwo się zarejestrować na takim specjalnym serwisie i tutaj można pobierać bezpośrednio z tego serwisu oraz wizualizować na mapie te miejsca, które Państwo macie opisane w programie Drzewo Genealogiczne. Chodzi o to, że można wpisać, jeżeli ktoś zna szerokość geograficzną i długość geograficzną konkretnie tego budynku, czyli szpitalu szaserów, na szaserów w Warszawie, to możecie Państwo to tutaj wpisać. Oczywiście mogę tutaj teraz tak, klikając ten przycisk Location I Q, system wyszuka mi po tej nazwie sugerowane położenia. Jak teraz proszę zobaczyć, kliknę Location, o, to mam tutaj Hospital, Centralny Szpital Kliniczny M O N, Szaserów sto dwadzieścia osiem. O, nawet mamy kod pocztowy, proszę zobaczyć. I możemy sobie teraz tutaj zaznaczyć go, tą pozycję i zrobić wybierz. W tym momencie y, szerokość i długość geograficzna zostaną wprowadzone automatycznie dla danej, y, dla danego y, miejsca. Oczywiście możemy sobie szukać w innych serwisach, na przykład w Google Map y, i tym podobne. I wówczas tutaj przydadzą się do tego takie dwa przyciski jak wklej jeden i wklej dwa. Wklej jeden oznacza tutaj, jeżeli macie Państwo zachowane, na przykład można skopiować z Google Map pozycje geograficzne w postaci albo, tak jak tu jest, stopni, minut, sekund, bądź też w, po przecinku. Tak? Wówczas możecie Państwo tutaj skorzystać albo z jednej opcji, albo z drugiej.
Tak jak wspomniałem, też możemy opisać dane miejsce. Mamy już ją y, szerokość i długość geograficzną i mamy y, opisane zdjęcie, wprowadzone jedno zdjęcie. Tych zdjęć oczywiście możecie Państwo danych miejsc wiele, danego miejsca wiele wprowadzać. Ja wybrałem jedno, przykładowe z internetu, także tutaj tą informację uszczegółowiłem. Robimy zapisz. W tym momencie proszę zobaczyć, wypełniona została kategoria jako szpital, mamy ulicę Szaserów, mamy miejscowość tutaj i mamy y, państwo i mamy długość i szerokość geograficzną. Teraz, tak jak oczywiście też wcześniej wspomniałem, odwołanie mamy od razu automatycznie tu budowane. Jeżeli teraz każda in, jakaś inna osoba też się urodziła przykładowo w szpitalu na Szaserów w Warszawie, to wystarczy wejść w tą osobę. Tutaj pana Nowakowskiego weźmiemy, zrobimy edytuj i zrobimy, yy, że przykładowo dana osoba urodziła się również w szpitalu szpi, Szpital Szaserów Warszawa. Zapiszę. W tym momencie proszę zauważyć, miejscowości mamy tyle samo, ale już mamy dwa odwołania, tak? Jedno dotyczy y, urodzenia, jedno dotyczy y, zgonu. Dobrze. Teraz y, pokazałem Państwu, jak y, dodawać całkiem nowe, jak edytować informacje o miejscu. I tu jeszcze raz przypominam, miejsce traktujemy nie jako miejscowość, miasto, wieś, tylko jako pojęcie szersze, będące na przykład kontynentem, tak jak w moim przykładzie tu wpisałem Ameryka Południowa, ale może być to również miejsce dużo bardziej szczegółowe, węższe, jak na przykład budynek w konkretnej miejscowości, ale to może być również na przykład dom rodzinny. Ktoś urodził się w domu rodzinnym na ulicy takiej yy, konkretnej w danej miejscowości, również możemy to wpisać. Miejsce może być parafia, miejsce może być także cmentarz jako obszar. Niekoniecznie musi być to, że tak powiem, konkretnie miasto czy też miejscowość wybrana w przypadku, powiedzmy, danych opisujących atrybuty danych osób czy związków jako miejsce. Miejsce jest pojęciem szerszym bądź też szczegółowszym. Dobrze. I teraz jeszcze chciałbym jedną rzecz tu Państwu pokazać. Jeżeli chodzi o, o tą zakładkę miejsca, mamy wyświetlane miejsca w formie listy, a może na początku jeszcze pokażę tutaj filtrowanie. Działa podobnie jak w każdej innej zakładce, że możemy szukać sobie konkretnej informacji. Oczywiście przy dziewięćdziesięciu czterech miejscach nie ma z tym problemu, ale przy już na przykład kilkuset, kilku tysiącach miejsc możemy sobie szybko wyszukiwać. Przykładowo czyli po kategorii, proszę zobaczyć, miejsca dotyczące osób, urodzenia. Mamy pięćdziesiąt jeden z dziewięćdziesięciu czterech, w tych miejsc-, miejscach się dane osoby u nas rodziły, które są zaewidencjonowane w programie Drzewo. Mamy miejsca zgonu, czyli w czterdziestu dwóch różnych miejscach. Mamy również dotyczące pochówku, pogrzebu, chrztu. Proszę zobaczyć, ile tych miejsc różnych może być. Są miejsca dotyczące też zdarzeń, o tym też nie wspominałem, ale tak jak mówiłem, tych miejsc jest wiele, które opisujemy w całym programie Drzewo Genealogiczne, w różnych elementach programu, czyli w osobach, związkach, właśnie w zdarzeniach i tym podobne, w monografiach. Te informacje o miejscach się gdzieś tam pojawiają i one mają wówczas swoje odzwierciedlenie w tej zakładce miejsca. Jeżeli chcemy wyświetlić wszystkie, wystarczy wybrać filtr tutaj wszystkie. Możemy wyszukać po nazwie, po kategorii, po opisie. Przykładowo w nazwie, jeżeli szukamy szpitala, no to wystarczy wpisać tylko wybrać szukaj w szpital i wpisujemy sz, p, i. I już pierwsze słowo, mamy wszystkie miejsca, które zaczynają się od ciągu znaków szpi. Tak? Możemy oczywiście wyczyścić te filtry, szukać po różnych innych związanych na przykład z szerokością, długością geograficzną, jeżeli znamy tylko początki i tym podobne. Tu już zostawiam Państwu do, do, jakby do potestowania, do sprawdzania, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o filtrowanie w tej zakładce miejsca. Dodatkowo chciałbym Państwu pokazać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie w, y, mamy prezentację w kafelek. Kafelki, czyli to są te, jeżeli pododajecie Państwo wszędzie sobie tutaj multimedia do różnych miejscowości, akurat w tym momencie miejscowości Serock, dodam sobie zdjęcia tego miasta, wówczas one będą miały swoje odzwierciedlenie tu w kafelkach. Ponieważ dodałem tylko, o ile kojarzę tutaj, to jeden szpital tylko mam, proszę zobaczyć, mam go tutaj wpisany, tak? Ale mogę znaleźć tutaj Warszawę, bo też sobie przygotowałem kilka, dwa razy klikam, wchodzę w multimedia, dodaj i sobie wybiorę kilka zdjęć. Z kontrolem zaznaczyłem sobie, proszę zobaczyć, cztery zdjęcia i robię otwórz. Tu sobie nie będę ich chciał zapisywać. O, i mamy od razu, to zrobię jako domyślne. Domyślnie wpadło mi to jedno ze zdjęć. Ja sobie zrobię, że to ma być domyślne. W tym momencie to zaznaczam jako domyślne. Zapisz. O. I to zdjęcie mam jako domyślne. W tym momencie po zapisaniu danych oczywiście, o, już mamy w kafelkach dodatkowe miejsce opisane zdjęciem. Czyli mamy w tej chwili ten szpital oraz Warszawę jako miejscowość. Kolejną właśnie taką ciekawą rzeczą, właściwie funkcją w zakładce miejsca jest mapa. I tu jeszcze raz przypomnę, tu mamy to Location I Q, osobny poradnik, link do tego poradnika przekażę Państwu w, w opisie do tego z kolei filmu instruktażowego, jak tam skonfigurować to konto, założyć konto oraz jak je, jaką wartość tam trzeba podać, jak skonfigurować program Drzewo genealogiczne, tak żeby można było korzystać z tej funkcjonalności, którą tutaj Państwu teraz pokażę, czyli w, miejscu, w opisie miejsc mamy mapę. Teraz mamy na mapie pokazane, proszę zobaczyć, te na niebiesko to są te wszystkie, które są opisane z, ze współrzędnymi geograficznymi właśnie, które mamy tutaj w, w programie, w zakładce miejsca. Przykładowo te Bartnice, gdybyśmy chcieli, o, proszę zobaczyć, możemy zrobić location użyć. O, takiego nie znalazł, to możemy znaleźć coś innego. Gdybyśmy, jeżeli Państwo dostaniecie komunikat, że nie znalazł, to znaczy, że ta informacja jest zbyt ogólna, albo po prostu jej nie ma na, w tym systemie, więc możemy tutaj albo znamy, to wpisujemy sobie szerokość, długość geograficzną, korzystając z innych serwisów, ale weźmy coś bardziej typowego, jak na przykład może o Ciechocinek, zakładam, że ta, proszę, mamy Ciechocinek jako, tu mamy stację, tu mamy administracyjny teren, bierzemy, wybierz, mamy od razu pozycję, zapisz i zamykamy. <clears throat> Dobrze. I teraz w kafelkach oczywiście nie mam, bo nie pododawałem, ale przy odświeżeniu tu mapy Ciechocinek już powinniśmy mieć. O, o, tu jest, proszę zobaczyć, wskaż na liście i tu mamy wskazane, jak również mamy y, odwołania do tego, y, do tego miasta. I co ważne, pod plusikiem, jak Państwo tu rozwiniecie, czyli na mapie przykładowo Brusy, mamy jedno odwołanie tutaj. Dla Bydgoszczy mamy pięć odwołań. Jak rozwinę ten plusik, proszę zobaczyć, mamy miejsce urodzenia jedno oraz trzy miejsca zgonu oraz jedno miejsce ceremonii. I tu mamy to, tą, kogo dotyczy dane miejsce, to znaczy gdzie jest informacja, kogo dotyczy oraz czego dotyczy dla tego miejsca, o którym mówimy, czyli w tym momencie to jest Bydgoszcz. Jeżeli chcemy ją wskazać, wystarczy kliknąć. Tu mamy, tu mamy, o. Dla Warszawy proszę zobaczyć, mamy też tutaj Bieżuń, a tu mamy dla Warszawy dwa odwołania, wskaż na liście O. To są te dwie, dwie informacje związane z miejscem Warszawa, czyli szpital na Szaserów i o, dotyczy zarówno miejsca urodzenia, jak i miejsca zgonu. No dobrze. Chciałbym na tym właściwie już tutaj zakończyć. W podsumowaniu, co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, żeby miejsca nie traktować jako domyślnie, że jest to y, miejscowość bądź też miasto, czyli możemy je traktować z jednej strony jako pojęcie szersze, opisujące obszar, terytorium, z drugiej strony jako węższe, jak na przykład dom rodzinny czy konkretny budynek w danej miejscowości. I druga rzecz taka ważna, w opisie tego poradnika umieszczam dodatkowo link do filmu pokazującego, jak zarejestrować na tej stronie Location I Q, tak zarejestrować się oraz jak ustawić, jakie, jak skonfigurować program Drzewo genealogiczne po to, abyście Państwo mieli tą funkcjonalność, którą opisałem w tym poradniku, czyli związaną z wyświetlaniem na mapie naszych zarejestrowanych wszystkich miejsc.
Dziękuję i zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą naszych aplikacji dla genealogów na stronie internetowej w w w kropka p l soft kropka p l.